Siema typy. Dzisiaj... Nieważne. Się tak odwala. Miałem dzisiaj pięć pięć, a mam sześć jeden. Czyli pięćset pięćdziesiąt, yy, czyli jakieś pięć tysięcy pięćset, a teraz mam sześć tysięcy sto pięć. I zaraz, no patrzcie tu. Ja, ja po prostu jak teraz coś spier... to ja dednę. A więc nie możemy w tym odcinku nic spierdzielić. Aby saba i na su X D. No co jest kur... Znowu ten błąd, ja go tak nie cierpię. On jest takim gów... Na tym jest częściej daje coś. Dobra, idę wysmarkać nos, bo nie wiem, czy to ja wziąłem. Mam mocny katar. Taki mocny, mocny, jakby ktoś cię siekał siekierą w nos i ci wszystko wylatywało. No co jest? No niemożliwe, że... A, Wi-Fi, no tak. Stop. Ej, zmieniłem od razu Wi-Fi się zrobiło. Zaje fajnie. Wygrałem pierwszą rundę na easy. Jest, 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 jest. Dobra. Jeszcze, jeszcze dwie gry wygrać. Dwie gry, dwie gry. Jedno trzecie miejsce i dwa pierwsze. Jest, jest, ale palę, ale się już, ale już mam kisiel w gaciach z tego powodu. Dobra, ochłoń, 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 Auroxy, ochłoń, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, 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 spokojnie. Kalma, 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 kalma. Kalma po portu- portugalsku to znaczy spokój. Jakby ktoś nie wiedział. Bo fani piłki nożnej już to znają. <laughs> Jezu, ale ja od dołu brzydko wyglądam. A od góry? Lep. O, legendarny! Dobra, ja już mam to na easy winie. Easy, easy. Easy. Oby nie dziesięć wylosowała. W lipcu, dwudziestego dziewiątego lipca wygrałem, znaczy zdobyłem mistrza. Oh my god. O, już dobrze gram. A to jest, ja się dopiero rozgrzewam.
Łe. Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho. Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho. Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho. Neymar Timer, Neymar Timer, Skibidi Palmer. Ta muzyka jest taka porąbana. Nie wiem, od kiedy się tak piłką interesuję. Ja się nigdy piłką nie interesowałem. Serio, ja nie chcę być piłkarzem. Każdy chłopak lubi piłkę, a ja nie. Nawet są youtuberzy, którzy mają powyżej mm, ten jakiegoś stu tysięcy subskrypcji, a nie umieją grać w piłkę. No, na przykład Jam Jamek. Nie wiem, kto go jeszcze ogląda. Ale ma powyżej dziesięciu tysięcy subskrypcji. A może powyżej pięćdziesięciu. Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho. Kurde, jakim cudem ja jeszcze żyję? Tutaj tak sobie użyłem power jumpa, bo mnie zabił debilek. dwa zero. U. I Read, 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 read. Kurde, chciałem go walnąć w taki świetny sposób, ale... Uuu, widziałeś? Doner kebab. Kebab. Dobra, nice try, nice try. Może być. Już trochę stres mnie obżera. Jedno drugie, jedno pierwsze miejsce i jedno drugie. Ochłoniał Auroxy. Twój rekord R P. W poprzednim rankingowym na mistrza było pięćset dwadzieścia, pięć, pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. A, a teraz jest sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt. Ochłoniał Auroxy. To twój rekord. I co? It's coming, it's coming, it's coming, bro. It's coming, it's coming, it's coming, it's coming. Nie, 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 nie chcemy tego błędu, nie chcemy, proszę, nie, nie, nie. Stumble Guys, nie psuj tej chwili, proszę. Doner kebab, nacho, Alejandro Garnacho, Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho. Neymar timer, Neymar timer, skibidi bidi Palmer. Neymar timer, Neymar timer, skibidi bidi Palmer. Tiki taka, tiki taka, skibidi saka. Tiki taka, tiki taka, skibidi saka. I teraz Greedy Grimaldo, skibidi Ronaldo. Greedy Grimaldo, skibidi Ronaldo. No, no Sigma jest ta muzyka. Nie no, nie gadaj, że Lava Land. Ja mogę teraz na, przez tego Lava Landa tyle stracić. Spróbuję unikać osób, proszę. To jest y, mapa, na, na której osoby tak panczują, a wszędzie jest lawa. Wszędzie, dosłownie. Patrzcie, jak wszędzie to jest mapa. Lawa. Lapa. Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho. Doner kebab. Dobra, na razie zatrzymam. Doner kebab. Ale ja to lecę. Doner kebab. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Wracaj tam, gdzie byłeś. Ty geju. czterdzieści pięć to by mi się w poprzedniej rundzie przydało, a nie teraz. To nie, to niezbyt dobry moment. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. No jestem fanem piłkarzy teraz, bo śpiewam jakiegoś doner kebab. Tiki taka, tiki taka, skibidi saka saka. <laughs> Powoli stres przekracza moje granice i zaraz wyeksploduje. Amerykańska wersja. Ochłoń, stary. Co ja robię? Ja nawet księdzem nie jestem. A ja? Jestem jakiś głupi, dobra, nieważne. I teraz to odpadnę na... Nieważne nic. Zamknij się, Auroxy, bo zaraz wybuchniesz. Skibi Ron... Skibidi Ronaldo. Skib... Greedy Grimaldo. Skibidi Ronaldo. Greedy Grimaldo. Skibidi... Doner kebab, Nacho. Alejandro Garnacho. Ktoś mnie za mocno walnął, ale nieważne. dwadzieścia pięć to niedużo.
Troszkę stres. Lekki stres. Po prostu taki leciutki, taki, taki leciutki, taki Made Elixir, taki, taki, taki Skibidi Ronaldo. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Dobra, dobra, it's coming, it's coming, bro, it's coming. Nie, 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 żartuję, żartujesz. No teraz oni mnie tak będą nawalać, jak zobaczą, że ja mam prawie już mistrza. O nie, mamy dwóch mistrzów, mamy dwóch mistrzów, radzę spierdzielać. Doner kebab nacho. Ej, tu jest mistrz, którego zaraz... O! Zabiję go, zabiję go, jestem pewny. Zabiłem go! Zabiłem mistrza, który był niewidzialny. Nie dość, że mistrz, to jeszcze niewidzialny. A jestem platyną, czyli o jeden mniejszą, już prawie mistrzem. Ej, ja już z nim grałem, ja cały czas z nim gram. To jest nie fair, bo go cały czas zabijam. Doner kebab, nacho, Alejandro. Siema. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Greedy Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Wygrywam to. Mam już mistrza, mam już to. Widzowie, dziękuję, że przez ten cały czas mnie oglądaliście. Dziękuję wam. Po prostu jesteście najlepsi. Jesteście najlepsi, że to teraz oglądacie, że doszliście do tego momentu filmu. Jestem wam wdzięczny całym sercem. Jak teraz będzie na minusie, to moje życie dednie. Już się cały trzęsę, już się cały trzęsę. Ja, ile ja to robię, nie wiem. Cztery miesiące to robię. Cztery miesiące. Udało mi się jeden raz e, na sześć e, sezonów. No, był zerowy, a więc sześć. Bo jest teraz piąty, ale był zerowy. No to się zaliczy też jako jeden sezon. Ale to był taki przedsezonowy sezon, ale też bym go zaliczył. Dobra. Nie wiem, czemu jest teraz taka wielka moda na Fortnite'a, jak ja nawet nie wiem, co to Fortnite. Doner kebab. <gasps> Załadowało się, załadowało się. I teraz będzie legendarny, to to będzie najlepsza wygrana ever. Dawaj.
Gra zależy. Jak wygram teraz, dziękuję Boże, że dałeś mi legendarnego. Że... Dziękuję Skopeli. Dziękuję. No dobra, dobra, skup się, skup się, skup się. To jest last, to jest last game in, in, in today. Dobra, kolejna osoba, która nie ma niku. Zakryła sobie. Tak się da. To jest normalne, spokojnie. Nie bójcie się, że ona cheatuje i że może mnie zabić, ale to nie jest cheaterstwo. Tak można sobie zakryć. Ja też sobie teraz mogę zakryć, a... ale bugi, ale bugi. Ale proszę Skopeli. To, to jest ten moment. To jest ten moment, a więc proszę. Mój rekord. Dany kebab. Teraz jak odpadnę, to będzie dziesięć. Ale do, lepiej dziesięć niż minus. Bugi próbują mnie za wszelką cenę za... Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Jest dobrze, jest dobrze. Chciał mnie zabić, ale um, gdyby nie, gdyby on pierwszy nie umarł, dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jest cały czas na plusie, jest cały czas na plusie. Oby nie na minusie teraz, proszę, proszę. Trzecie miejsce teraz wystarczy. Ale się liczy dobra gra. To, się, to, to jest najważniejsze. To, że liczy się gra. Nie liczy się, czy przegrasz, czy wygrasz. Liczy się, czy, czy w siebie wierzysz i czy dla ciebie to jest dobre. Co wylosujemy? Aj, aj, ale jestem zagrożony teraz. Ale jestem zagrożony. Będzie, to jest Rush Hour Legendary, dobra. Skup się, skup się. Masz się skupić. Dedniesz, jak się nie skupisz. Haker, tak się nazywa. Ale nazwa o tym nic nie mówi, bo wiem, że to nie jest hakerem prawdziwym, tylko takim nazwowym. No znowu trzecią grę pod rząd z nim gram. Czwartą może, albo piątą. Jeszcze o szesnastej z nim grałem. No nie, no co za dupek. Co tu się... Skopeli. Nie dobijaj mnie. Skopeli, co ty robisz? Skopeli, wytłumacz mi, co ty robisz? Co ty robisz? Szczerze. Dobra, jak teraz będę mieć trzy razy takie szóste miejsce, to nie wyjdzie najlepiej. Teraz trzydzieści R P. Teraz jak będę mieć trzecie miejsce, to wystarczy. Czwarte nie wystarczy, żeby uzupełnić.
Dobra. It's coming, bro. It's coming, it's coming. Dobra. Rush Hour legendary. It's coming, it's coming, it's coming. Ja idę już do przodu, bo nie chcę mieć zamieszań. Bo może będzie jakieś zamieszanie, czego nie chcę bardzo. Nie. Nie, po prostu ja ci, ja ci powiem nie. Dobra, jest bezpieczne, jest bezpieczne. Jak teraz odpadnie, to jak teraz odpadnę, to się nic nie stanie. Spokojnie, spokojnie. Cały trzęsy, dwadzieścia mor, dwadzieścia mor, dwadzieścia mor, dwadzieścia mor. dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. Jak zdobędę dzisiaj mistrza, to przysiągniecie mi, że mnie zasubskrybujecie. Obiecajcie mi. No proszę, zasubskrybujcie mnie. Proszę, proszę. Ja... Jedyne moje, jedyne z moich marzeń to mieć dużo subskrypcji, żeby był pokój na ziemi, żeby... To są jedyne życzenia i żebyście nie opuszczali mojego filmu obojętnie. Git. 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 Widzowie... Czekajcie, bo mi się brzydko włosy układają. Git, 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 git. Nie wiem, to się zanim to się zrobi, to już będzie trzydziesta minuta. To się mam nadzieję, że szybko zrobi. O Jezu, nie nagrywaj siebie od dołu. Jak już nagrywasz swoją twarz, to od środka albo góry. Od środka będę normalnie wyglądał, a od góry najlepiej. Ale te zęby żółte. Myję przecież. Dobra. Tak, tak, proszę, włącz się, proszę. Nie! Ja chcę tylko dwadzieścia. To jest jedyne życzenie. Żebyś się włączył.
To co? Wychodzimy i wchodzimy? Jakby to była transmisja, to byście mogli mi powiedzieć. Jak teraz się nie uda, to wychodzimy. I wchodzimy. Good. Cicho. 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 Legendarny będzie. Będzie legendarny. Ja bym cicho. Proszę. Proszę was. Trafiony. Nie wiem, czy zatopiony. Tu drugi. Już cztery dedy. O, trafiła mnie Franca. Trafiła mnie. Trafiła mnie Franca. O, widzieliście to? Fuck. Mega źle. Dobra, dobra, nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. Dobra, trzecie miejsce to jest, to jest najważniejsze, co potrzebuję. Trzecie, nie musi być drugie ani pierwsze, ani czwarte na pewno nie, ale pierwsze. No, drugie, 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 trzecie. Nie, proszę, nie Lavaland, nie, nie rujnuj, nie rujnuj tej mo... Pożegnaj się z momentem, Auroxy. A czekajcie, nie ma tutaj tak dużo takich prosów, bo nie ma dużo platyn, nie ma dużo masterów. Nie ma, a więc idę w miejsce, gdzie nikogo nie ma, czyli tu. A, jest tutaj Franc. Nie, uciekam, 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 robię uniki. Dziesięć, dziesięć. Aż mi spadł telefon, taki wstrząs ziemi był, aż mi telefon spadł. Dobra, wytrzepuj się, wytrzepuj się, Auroxy, wytrzepuj się po prostu, wytrzepuj się, wytrzep sobie durny łeb. Ja no, mm, pogram sobie.
O, niezła ta gra. Ale ej, fajna. Co? Umarłem. Dobra. Dobra, Rush Hour, proszę. Tak, Rush Hour może być. Szkoda, że już legend... Block Dash się nie pojawia. Pam. Dobra, jestem z tyłu. Jestem w najbezpieczniejszym miejscu na całej mapie teraz. Czy na... Tak zostanę z tyłu i tak będzie bezpiecznie. Żeby mi tu nikt nagle nie wyskoczył, bo to nie byłoby zbyt cool. Eee, oby ten popcorn się na mnie nie rzucił, bo tego bym nie chciał. Oj, dobra, master, spadasz. Przykro mi, ale nie ma już cię. Haker tutaj idzie. Gram co parę gier z tymi samymi osobami przez błąd. A, masz problem? Masz problem? To tam są drzwi, tam gdzie cię wywaliłem. Jedna osoba, e, ta osoba, która teraz umrze, jest e, bohaterem. Dawaj, ktoś umrzyj. Wiecie, dlaczego się ruszyłem? Dobra, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Udało się nam, widzowie. Brawo! Widzowie! Widzowie, brawo! Wi brawo! Brawo, czekajcie! Dało się! Jesteśmy the best! The best! Dziękuję, widzowie, że dotarliście do tego momentu. Dziękuję, jesteście najlepsi. Żegnajcie.